Dziś będzie o prokrastynacji. To temat, który dość często poruszamy, ale dzieje się tak dlatego, że jest on niezwykle ważny, jeśli chcesz ruszyć z miejsca. Od wielu lat pomagamy ludziom przełamywać bariery i osiągać szczyty. Widziałyśmy setki historii sukcesu, ale też mnóstwo porażek. I wiesz co? Wiele z nich miało wspólny mianownik. Prokrastynację właśnie. To cichy zabójca marzeń, ambicji i potencjału. Podstępny, wredny <laughs> wróg, który powoli, ale systematycznie okrada cię z życia. Zamiast spełniać swoje cele, tkwisz w bezruchu, uwięziona w pułapce wymówek i strachu. Dlaczego prokrastynacja jest tak potężna? Hmm. Ponieważ działa na wielu płaszczyznach. Po pierwsze, zniekształca Twoje postrzeganie czasu. Sprawy, które wydają się pilne i ważne, nagle stają się mniej istotne, gdy odkładasz je na później. Po drugie, karmi się Twoimi lękami. Strach przed porażką, krytyką, a nawet sukcesem może Cię sparaliżować, a tym samym doprowadzić do bezczynności. Po trzecie, prokrastynacja daje Ci złudną przyjemność. Oglądanie filmów, scrollowanie mediów społecznościowych czy zwykłe leniuchowanie, wszystko to wydaje się bardziej atrakcyjne niż praca. Rzetelna, konsekwentna i z determinacją. Ale czy to naprawdę przyjemność? Czy uciekając od wyzwań i obowiązków, czujesz się dumna i usatysfakcjonowana? Czy ukojenie, które czerpiesz z prokrastynacji, nie jest tylko iluzją, która maskuje głębszy smutek i frustrację? Przestań się okłamywać. Prokrastynacja nie jest Twoim przyjacielem. To Twój wróg, który trzyma Cię w uścisku strachu i beznadziei. Masz dość? Chcesz się uwolnić? Czas na działanie. Pierwszy krok to rozpoznanie problemu. Zastanów się, jakie sytuacje najczęściej prowokują Cię do odkładania rzeczy na później. Jakie lęki i wymówki kryją się za Twoją prokrastynacją.
Kiedy już zidentyfikujesz problem, możesz zacząć go zwalczać. Podam Ci kilka strategii, które mogą Ci w tym pomóc. Pierwsza. Stwórz plan działania. Podziel swoje cele na mniejsze, łatwiejsze do osiągnięcia etapy. Nie patrz na cel jako na całość, <laughs> ponieważ wtedy ulegniesz lękowi. Twój mózg będzie Ci usilnie wmawiać, że nie podołasz temu zadaniu, że nie dasz rady. To jest tak jak z remontem czy sprzątaniem wielkiego domu. Nie zrobisz tego w ciągu jednego dnia, ale podzielisz swoją pracę na etapy. Tak samo jest i z planem działania. Mniejsze kroki dają lepsze efekty. Mówi o tym na przykład metoda Kaizen, pochodząca z Japonii. Słowo Kaizen można przetłumaczyć jako zmiana kai na dobre, zen. Ta metoda opiera się na filozoficznym przekonaniu, że wszystko można ulepszyć. Dzięki takiemu podejściu stopniowe zmiany składają się na istotne zmiany w dłuższej perspektywie, bez potrzeby radykalnych innowacji. Może to być znacznie łagodniejszy i bardziej przyjazny sposób wprowadzania zmian. Drugie. Ustal priorytety. Skup się na najważniejszych zadaniach i nie rozpraszaj się drobiazgami. Trzecie. Wyeliminuj rozpraszacze. Wycisz telefon, zamknij niepotrzebne karty w przeglądarce i znajdź ciche miejsce do pracy. Ustaw sobie alarm w telefonie, tak aby na przykład co godzinę robić sobie przerwę na rozprostowanie chociażby nóg, kręgosłupa, na krótką sekwencję oddechu lub mini medytację. Czwarte. <laughs> Znajdź motywację. Pomyśl o korzyściach, jakie płyną z realizacji Twoich celów. Pomyśl o tym, jak z każdym krokiem jesteś coraz bliżej spełnienia swoich marzeń. Po piąte, nagradzaj się za każdym razem, kiedy odniesiesz sukces. Mniejszy czy większy, nieważne, nie ma znaczenia. Najważniejsze, żebyś sama siebie, inaczej, sama sobie kibicowała i doceniała samą siebie.
Pamiętaj, prokrastynacja to nawyk, a zwalczanie nawyków wymaga czasu i wysiłku. Nie poddawaj się, jeśli napotkasz na drodze przeszkody. Bądź cierpliwa i wytrwała, a z pewnością osiągniesz swój cel. Masz w sobie ogromny potencjał, powtarzam Ci to w koło Macieja. Nie pozwól, by prokrastynacja go zmarnowała. Otwórz się na swoje możliwości i zacznij działać już teraz. Stań się panią swojego czasu i swojego życia. Po to jest między innymi ta grupa, żeby Cię zmotywować i pokazać Ci, że tylko przez działanie jesteś w stanie zmienić swoje życie na lepsze. Tak więc czas na cud, czyli czas <laughs> unieść dupsko i pokonać prokrastynację. Pamiętaj, każdy dzień spędzony na odkładaniu rzeczy na później to dzień stracony. Czas jest zbyt cenny. Twoje życie jest zbyt cenne. Przeżyj je tak, jak chcesz. Nie pozwól lękowi czy lenistwu przejąć kontroli. Prokrastynacja to tylko iluzja komfortu. Prawdziwy komfort daje Ci jedynie działanie. A teraz powiem Ci ciekawostkę. Wiedziałaś, że giganci tacy jak Albert Einstein czy Leonardo da Vinci też borykali się z prokrastynacją? Einstein, choć znany jest ze swojej teorii względności i wkładów w fizykę, miał problemy z koncentracją i skupieniem się na zadaniach. Uczniowie często opisywali go jako rozkojarzonego i spóźnialskiego. Podobno miał zwyczaj chodzenia po pokoju i mruczenia pod nosem podczas rozwiązywania problemów, fizycznych problemów. Mimo swoich problemów z koncentracją, Einstein zdołał opublikować ponad trzysta artykułów naukowych i otrzymać Nagrodę Nobla. Leonardo da Vinci, znany jako człowiek renesansu, był nie tylko artystą, ale także wynalazcą, anatomem i inżynierem. Miał zwyczaj odkładania kończenia swoich dzieł, co doprowadzało do frustracji jego patronów. Podobno malował Monę Lizę przez czternaście lat, a ostatnią wieczerzę przez trzy lata.
Mimo swojej skłonności do prokrastynacji, Da Vinci stworzył jedne z najbardziej ikonicznych dzieł sztuki w historii. Przykłady Einsteina i Da Vinci chociażby pokazują, że prokrastynacja nie musi być przeszkodą w osiąganiu wielkich rzeczy. Ci dwaj geniusze zdołali przezwyciężyć swoje słabości i stworzyć dzieła, które na zawsze zmieniły świat. Jeśli ty również borykasz się z prokrastynacją, pamiętaj, nie jesteś sama. Nawet najwięksi <laughs> geniusze mieli swoje blokady. Ważne jest, abyś się nie poddawała i szukała sposobów na pokonanie swoich słabości. Zatem koniec z prokrastynacją. Zaznaczasz od teraz swoją obecność pod tym filmem, klikając w serduszko lub lajka i pozostawiasz swój komentarz. Niech to będzie Twój pierwszy krok do uwolnienia się od prokrastynacji. Do zobaczenia jutro.